Reguła dziesiąta. Wiedz, kiedy odejść. Epiktet radził, jeśli drzwi się nie otwierają, może nie są twoje. Magellan, lądując na Filipinach, spalił okręty, żeby załoga nie myślała o odwrocie. Czasem największą odwagą jest wycofanie się. Adam tkwił pięć lat w korporacji dla benefitów. Po dwóch latach wewnętrznych dialogów odszedł. W pół roku zbudował mikroSaaS, który w rok przebił dawną pensję. Najtrudniejsza była decyzja, nie realizacja. Sara, lekarka, odeszła z toksycznego oddziału do mniejszej kliniki, gdzie zarabiała mniej, ale odzyskała sen. Dwa lata później awansowała na dyrektora medycznego dzięki reputacji człowieka, który ratuje zespół przed wypaleniem. Klucz. Nie każde pole bitwy jest twoje. Odejście bywa aktem miłości do przyszłego siebie. Przeszliśmy dziesięć kroków, od pilnowania dostępności po odwagę odejścia. Jeśli którakolwiek zasada już pulsuje ci w słuchawkach, wprowadź ją dziś w życie. Nawet mały krok ma znaczenie, gdy wykonujesz go codziennie. Jestem na drodze, aby zostać mentalistą pro. Napisz w komentarzu, a społeczność Mentalisty Pro przywita cię jak wędrowca, który dotarł do ogniska filozofów. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę, podziel się filmem z przyjacielem. Twoja siła przyciągania nie tkwi w tym, jak głośno krzyczysz, lecz jak głęboko jesteś zakorzeniony. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.